Dzień dobry Wisła. Czym żyją kibice Wisły w ostatnich dniach? Oczywiście meczem finałowym Pucharu Polski na Stadionie Narodowym. Mam nadzieję, że podobnie jak ja wybieracie się na ten mecz. Jeśli jesteście ciekawi, jak wyglądały małe kulisy z tego meczu, dokładnie z sektora D, to w opisie wrzucę Wam link do tego filmu, gdzie razem z Łukaszem coś tam pogadaliśmy przed meczem, w przerwie, a także po meczu. No, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ale to tyle, jeśli chodzi o optymistyczne wiadomości. Trzeba się zmierzyć z brutalną ligową prawdą, <laughs> a mianowicie no, trener Rude w meczach, które poprowadził na wiosnę, ma spektakularny bilans, czyli 3-1-3, a więc oznacza to, że więcej meczów nie wygrał niż wygrał. No i czy o to nam chodziło, gdy pełni radości przyjęliśmy wiadomość o zwolnieniu Radka Sobolewskiego? Wydaje mi się, że nie. No i można zwalać to na wiele rzeczy, no ale póki co wychodzi na to, że Rude jest takim Sobolem 2.0. No może trochę nie do końca, no bo tam przynajmniej reaguje na jakieś sytuacje boiskowe, wpuszcza piłkarzy, gdy jedni nie grają. No i na konferencjach też nie odlatuje i stara się mówić tak, jak jest. No ale poza tym, jeśli chodzi o wyniki, no to niestety no, nie wygląda to obiecująco. A dwa ostatnie mecze, no to są dwie porażki, więc mamy już dwie porażki z rzędu. No, przegraliśmy w Głogowie, gdzie nasi piłkarze byli totalnie chyba już myślami przy tym meczu półfinałowym z Piastem. No i skończyło się niestety blamażem. No, przegraliśmy 3-2 to spotkanie. Potem po meczu półfinałowym przyszedł mecz u siebie z Motorem Lublin, gdzie oczywiście znowu było powyżej 20 tysięcy, a jak nam się gra powyżej 20 tysięcy, no to odpowiedzcie sobie sami. Można oczywiście to zwalać, że graliśmy 85 minut w 10, no, kartka Jarocha była mniej lub bardziej słuszna, tutaj zdania są podzielone, ja absolutnie bym nie dał za coś takiego czerwonej kartki. No ale nie zmienia to faktu, że mamy dwa mecze z rzędu z porażkami. No i żeby było śmieszniej, <laughs> żeby było tragiczniej, no to jedziemy teraz do Płocka, do drużyny, która no absolutnie uważam, że to cały klub nie znosi Wisły Kraków. No i ja też szczerze mówiąc nie przepadam, delikatnie mówiąc, za Wisłą Płock.
No bo to jest drużyna, która, jak ja pamiętam z Ekstraklasy, no to oni zawsze nastukali tych punktów na jesień, a potem przychodziła wiosna i byli takim dobrym wujkiem. Tu dam 3 punkty, tu dam remis, tu dam 3 punkty, tu możecie sobie strzelić 3 gole. Śmiało, śmiało. No chyba, że jesteście Wisłą Kraków, to wtedy nie. To wtedy się zepniemy i będziemy jeździć dupami po boisku i wygramy z wami 5-4 albo 4-3. Wydaje mi się, że 5-4 w tym meczu spadkowym. No i ten mecz w moim odczuciu z Wisłą Płock w Ekstraklasie, no jakby przypieczętował nasz spadek. No, był beznadziejny mecz, był karny w ostatniej minucie, była później zawieszenie Fernandeza, no wszystko mi się to kojarzy z Wisłą Płock. No i teraz oczywiście nas nie wpuszczają na mecz.
Tego nikt się nie spodziewał! Byli w totalnym szoku!
Pewnie wpuszczą Sosnowiec. Sosnowiec już był <laughs> u nich, no ale Sosnowiec był też w Niecieczy. No i oczywiście kolejny raz wychodzi hipokryzja już nie tylko kibiców innych drużyn, ale oczywiście zarządu, no bo Wisła Płock w swoim oświadczeniu poinformowała, że w związku z wydarzeniami w Radłowie, no to kibice Wisły nie wejdą. No ale kibice Zagłębia Sosnowiec też tam byli. No i oni weszli, więc... No okej. Myślę, że te wyniki, które teraz mamy, ja co prawda przed startem rundy wiosennej mówiłem, że jakby to, że nie było rewolucji w składzie, no to jest jednak jeden z powodów, dla których awansujemy. No tej rewolucji nie było, no ale okazuje się, że nie idzie też za tym właściwa jakość, no bo Wisła sprowadziła 3 piłkarzy, czyli Bregu, no i on jest jaki jest. Myślę, że każdy z nas wiązał z nim większe nadzieje, no ale on przynajmniej gra. A sprowadziliśmy też rezerwowego bramkarza Chikchana, który nie ma pozwolenia na pracę. Znaczy miał, ale mu się skończyło. Czyli spośród wszystkich dostępnych bramkarzy, gdzie paliła nam się dupa, bo kontuzji doznał Broda, postanowiliśmy ściągnąć gościa z Białorusi, gdzie wiadomo było, że mogą się pojawić problemy z pozwoleniem na pracę. No nie wiem, czy w naszym klubie są zahibernowani od 2 lat i nie wiedzą, że jest wojna. No szkoda, że rosyjskiego bramkarza nie spróbowaliśmy ściągnąć. No, tylko białoruskiego. No więc to jedna sprawa. No druga sprawa, sprowadziliśmy do ataku gościa, który ma zdecydowaną nadwagę.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Złośliwi mówią, że zamiast Omrani powinniśmy na niego mówić Ulani, no ale to tylko złośliwi. My tu nie <laughs> jesteśmy złośliwi. No w każdym razie wypadł Rodado, niestety, no i jak się okazuje, że właśnie przydałby się taki drugi napastnik, no to gość jest po prostu za gruby, żeby grać. Coś tam próbował, no W moich twitterowych ankietach pomeczowych. No nie zostawiliście na nim suchej nitki. No, w Głogowie zagrał za krótko, żeby załapać się na ocenę, ale w głowie myślę, że wielu z nas jest to jego zagranie główką. No okej, może trochę się czepiam, no ale już miał więcej minut w meczu z Płockiem, <laughs> meczu z Motorem oczywiście. No i niestety no nie jest to gościu, który może wejść do pierwszego składu, który no zamiast, no wiadomo, że on przyszedł oczywiście prawie że za darmo, tak niektórzy twierdzą, no ale no mógłby za niego junior, no myślę, że pożytek byłby większy, no i chłopaczek by się ograł i też myślę, żeby ambitnie do tego podszedł, no ale co myślą sobie te chłopaki, które siedzą w tych rezerwach, grają fajnie, no i Wisła wprowadza ulanego typa jako rezerwowego napastnika. No myślę, że nie tak to powinno wyglądać. Także no, jeśli chodzi o transfery, no to beznadziejny bramkarz, znaczy nie możemy go ocenić, bo nie może grać, no i beznadziejny napastnik, no niestety. W sobotę mecz z Wisłą Płock, tak jak już wcześniej wspomniałem. No i co? No i niestety istnieje ryzyko już trzeciej porażki z rzędu. No byłoby to no coś katastrofalnego, no bo przypominam, że wypadliśmy już poza strefę barażową. Zajmujemy obecnie 7. miejsce w tabeli. I w ogóle nawet nie mamy na wiosnę startu do takich drużyn jak Lechia, jak Arka, no już jak GKS Katowice, który ma absolutnie no, świetna forma na wiosnę. No a jeszcze w perspektywie mamy mecz z nimi na wyjeździe. No <laughs> więc myślę, że powoli trzeba zacząć przyjmować do wiadomości, że awans bezpośredni będzie bardzo trudny do osiągnięcia. No i trzeba zrobić wszystko, żeby udało się zagrać baraże no, dwa u siebie. No i walka o trzecie miejsce na pewno nie będzie łatwa. No ale no co nam pozostaje? No Wisła Płock na wiosnę no, prezentuje się podobnie jak my. Zdobyli jeden punkt więcej, więc myślę, że mecz no, będzie wyrównany. Znaczy, byłby wyrównany, no ale jak to mówią, biednemu wiatr w oczy i do meczu z Płockiem przystąpimy bez wykartkowanych piłkarzy, czyli bez naszego prawego obrońcy Jarocha, nie zagra również Alfaro, no i nie zagra Szot. No tu jeszcze Wisła się odwołuje od kartki Jarocha. No, jak to nagrywam, no to nie było decyzji, no ale znając nasze szczęście i przychylność komisji odwoławczej, to nic z tego nie będzie. No i bardzo trudny mecz przed nami, no i ewentualna porażka, no to już naprawdę, no już będzie mega ciężko, mega ciężko i tak jak mówię, zobaczymy, co będzie dalej. No a co po sezonie w przypadku, gdy nie uda się awansować? A no niestety jesteśmy teraz tego zdecydowanie bliżej niż awansu. No ale jak to w piłce, no dwa mecze wygramy <laughs> i już mogą być inne nastroje, ale póki co jest jak jest. No i co po sezonie? No Może, oczywiście ja tutaj wybiegam absolutnie myślami nie wiadomo gdzie, ale może tak last dance bossa naszego Cupiała. Kto wie, kto wie, no pojawia się na loży, Jarek coś tam mówił, że jest szalonym człowiekiem, <laughs> tak jak Jarek. <laughs> Myślę, że o inne troszeczkę szaleństwa może chodzić. No bo też załóżmy sytuację, że no nie wygrywamy Pucharu Polski, nie awansujemy, no to jest katastrofa. Jak wygramy Puchar Polski i nie awansujemy, no to jest katastrofa, ale mamy z tego 5 milionów złotych, które może jakoś, no nie sądzę. No. Kadra jest taka jest, jaka jest, no, chyba 16 piłkarzom kończą się kontrakty, a znowu będzie biedny i znowu będziemy nie wiadomo z czego musieli szyć. Więc niestety no, awans jest jedyną możliwością i mam nadzieję, że się uda, że chłopaki się sprężą, że wiedzą, o co chodzi. Na pewno wie, o co chodzi Sobczak i kilku innych. No ale panowie, no jest to już ostatni dzwonek. No mecz w Płocku da nam, myślę, że już jednoznaczną odpowiedź. Jeśli tam przegramy albo nie wygramy, no to niestety jedyne, co nam zostaje, to baraże. No jestem ciekawy waszej opinii, co będzie, jeśli nie awansujemy? Czy Jaro zostanie? Czy będzie go stać na to, żeby dorzucać znowu pieniądze? Czy te 5 milionów złotych jednak spowoduje, że zostanie? Czy się już podda? Czy wjedzie boss cały na biało? Zostawiam komentarze do Waszej dyspozycji. Dzięki za dzisiaj. No i co? No i wierzymy. Widzimy się na najbliższych meczach. Widzimy się na Twitterze. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało. Jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie suba, oczywiście z dzwoneczkiem. No i do następnych filmów. I niezmiennie cały czas w tej rundzie żywy jest hashtag po awans. Do zobaczenia.